Witam serdecznie graczy Taernu. Widzicie tą tapetę na moim pulpicie na laptopie? Ta tapeta potwierdza i utwierdza i w ogóle, która gra jest dla mnie najważniejsza i która jest dla mnie priorytetem. Aktualnie nie wrzucam nic z Taernu. Głównie z takiego powodu, że po prostu jest toksyczna administracja. Natomiast y, może chwilę jeszcze później o tym powiem. W każdym razie ten filmik ma inny cel. Ten filmik jest prośbą o to, żebyście pomogli rozreklamować pewien filmik. Zwracam się do Was o to, ponieważ ja tego nie mogę zrobić. Nie mogę w grze tego nigdzie puścić, nie mogę tego na forum czy na Facebooku yy, grupy Taernu. Po prostu na T S-ie też na przykład nie mogę. No, chodzi o to, że jeżeli bym w taki sposób zaczął reklamować, to oni, oni by tam sprawdzili tego, zobaczyliby, że ja to ja, no i wiadomo, bany by poleciały. Także chcę tego uniknąć. Natomiast no, wam banów nie będą dawać, prawda, za to, że, że reklamę jakiegoś filmiku daliście, ponieważ na przykład wam się spodobał, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o mnie, sytuacja tak wygląda. Natomiast filmik jest moim zdaniem bardzo ważny i moim zdaniem jest bardzo dobrą propozycją. Natomiast moje zasięgi na YouTubie i, i ogólnie algorytm YouTube'a za bardzo tego filmiku nie, nie rozpowszechnił, ponieważ no zresztą mam tylko nawet mniej niż tysiąc subów, no ale tam troszkę do góry i tak ostatnio idzie. W każdym razie będę się zbliżał do tej, tego tysiąca. No i chodzi mi o filmik Taern Broken Ranks H C dwa, czyli mój pomysł na nowy grywalny serwer. No i ten filmik cztery miesiące temu opublikowałem i tylko sześćset trzydzieści pięć wyświetleń ma. Dlatego zwracam się do Was, jeżeli Wam zależy w ogóle na tej grze i w ogóle, o to, żebyście go rozreklamowali.
Taj.
Osoby, które już go zobaczyły, no trzydzieści siedem łapek w górę, dwie w dół, myślę, że ten pomysł tym osobom mógł się spodobać. Dlatego zachęcam do rozpowszechnienia tego i wysyłania tego, gdzie możecie, jak możecie, żeby po prostu jak najwięcej graczy Taernu mogło zobaczyć ten filmik i żeby ten filmik po prostu w jakiś sposób wpłynął na ludzi i przy okazji może dotarł do administracji. Jak wiecie lub nie wiecie, Taern H C będzie podobno otwarty jak powstanie nowy serwer Broken Ranks. Nie wiem, czy od razu, czy trochę później, ale było zapowiedziane, że powstanie taki serwer. Dlatego będzie jeszcze kwestia tego, jaki będzie ten serwer. Natomiast, no właśnie, i dlatego ja wyszedłem z inicjatywą, ponieważ ani gracze, znaczy może gracze mieli jakieś pomysły, ale administracja nie zaproponowała odpowiednio dobrego serwera hardcore poprzedniego i został on usunięty, który zresztą był w trakcie jeszcze psuty różnymi kwestiami, głównie z powodu patologicznego administratora Sokolisko. Także tak to, tak to wyglądało. I ja wyszedłem z inicjatywą, zaproponowałem filmik. Tutaj macie różne etapy filmiku jeszcze, że to wstęp, jaki nie powinien być administrator. To możecie normalnie sobie nawet przewinąć, jeżeli wam się nie chce słuchać cały czas wszystkiego, aczkolwiek w przypadku tego filmiku nie polecam przewijać, polecam po prostu wysłuchać cały. Zarezerwować sobie kiedyś godzinę czy coś i posłuchać. Ewentualnie popatrzeć, ponieważ spisałem to, jeżeli ktoś chciałby, no po prostu popatrzeć przy okazji. Dlatego zwracam się z taką prośbą do Was, żebyście, żebyście to zrobili. Nawet tutaj zrobiłem jakiś tam spis treści, różne rzeczy, jakieś tam jeszcze komentarze do tego dałem. Po prostu mm, zależy mi na tym bardzo, ponieważ, y, ponieważ ten, y, ponieważ y, wejście y, trzy D tej, tej gry i wejście nowego serwera H C, fajnie by było, gdyby zrobili serwer wymagający, trudny, w którym długo się pewne rzeczy robi i wbija, natomiast, natomiast nie taki, że jest niemożliwy, że pewne rzeczy są niemożliwe do osiągnięcia. W przypadku mojej propozycji wszystko będzie możliwe do osiągnięcia, włącznie z najtrudniejszymi bossami. Tylko po prostu będzie wymagało to więcej czasu. Te bossy mogą być troszkę bardziej wymagające, natomiast nie będzie to, nie będzie to w ta-, wyglądało w taki sposób jak na, jak na starym H C. I myślę, że ten serwer będzie zarówno dla graczy hardkorowych, jak i dla osób, które chcą troszkę sprawdzić się, które chcą, żeby było troszeczkę trudniej. Nie będę już zdradzał szczegółów tego filmiku, ponieważ wszystko jest w nim powiedziane. Ja link do niego dodam pod tym filmikiem, zarówno w komentarzu, jak, jak i w opisie, dlatego bez problemu będziecie mogli go znaleźć. Ewentualnie jak chcecie przeklikać, to będzie on na playliście, na której będzie playliście. A w poradniku to wrzuciłem, więc pod poradnikiem to wrzucę. Tak. Pod poradnikiem to wrzucę w tym samym tutaj do H C. No właściwie nie wiedziałem, gdzie to wrzucić, prawda, więc tutaj pyknę. No i, i tak wygląda sytuacja. I mam nadzieję, że troszkę tutaj będziecie w stanie mi pomóc, ponieważ sam za bardzo nie mogę reklamować tego filmiku, natomiast, natomiast algorytm YouTube'a działa jak działa. No niestety Osoby, które streamują, które regularnie wrzucają filmiki z Taernu, mają większe zasięgi, większą popularność i w ogóle i większą siłę przebicia. Natomiast jak czasem wejdę na niektóre streamy czy, czy filmiki niektórych youtuberów z Taernu, no to, to trochę żal mnie ogarnia na, na to, co widzę. Właściwie widać, że wielu z nich tylko walczy o każdy grosz i prosi się, prosi się graczy o lajki, o suby, o wpłaty, donaty, jakieś, jakieś normalnie banery na, w trakcie streamów, czy nie tylko na ekranie, zupełnie jakby się oglądało Sky News czy B B C, kurde. Nie no, litości, litości, a ludzie na to idą. Może dlatego, że za darmo pewne rzeczy dostają. Nie wiem, nie wiem. No, społeczność na pewno dzieli się na taką grupę, która tego typu rzeczy lubi i która jest sceptyczna w stosunku do tego. Ja y, ogólnie swoje filmiki kieruję do wszystkich, natomiast szczególnie do osób myślących, inteligentnych i takich, które no, mają pewne wyczucie smaku. Tak czy inaczej zachęcam bardzo do obejrzenia tego filmiku, jeżeli jeszcze nie oglądaliście, a jeśli oglądaliście i jeśli nie oglądaliście, zachęcam bardzo do tego, żeby gdzie się da reklamować ten filmik. I nie jednorazowo, tylko przez dłuższy czas, żeby po prostu jak największa ilość graczy to zobaczyło, żeby dotarło to do administracji, ponieważ jak będzie tworzony nowy serwer, podejrzewam, że serwer nie będzie, ustawienia serwera to nie będzie wymysł jednej osoby. Podejrzewam, że będzie wytworzona jakaś dyskusja z graczami czy coś. Dlatego będziecie mogli wykorzystać też te moje pomysły. Ja wiem, że administracja jest na tyle toksyczna, że bezpośrednio całego mojego pomysłu nie weźmie pod uwagę. Natomiast jeżeli będzie jakaś kiedyś dyskusja, to moje argumenty możecie wziąć pod uwagę. I naprawdę mi tutaj nie chodzi o jakąś popularność kanału czy coś. Okej, no zależy mi też na tych subach, łapkach, ale ja się o te rzeczy nie proszę. Po prostu róbcie jak chcecie. I tyle, i tyle w temacie. Dlatego bardzo Was zachęcam do tego, żeby rozreklamować ten filmik, ponieważ on, nawet jeżeli może nie do końca to rozumiecie, bo nie każdy może rozumieć pewne ustawienia, pewne rzeczy, ja Wam gwarantuję to, że jeżeli podobny serwer powstanie, to on będzie grywalny, będzie na nim dużo graczy, będzie wymagający, ale będzie się na nim fajnie grało i będzie na pewno miał dużo więcej graczy niż stara H C. To mogę Wam zapewnić. Dlatego mam taką prośbę, żebyście po prostu gdzie możecie to zareklamowali. Czy to znajomym, czy to w Taernie, bezpośrednio w grze, czy to na forum, czy gdziekolwiek.
No i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i chciałbym nadal podkreślić, że Taern jest i będzie moją priorytetową grą. To, że na razie teraz wrzucam inne rzeczy z jakiegoś Forge of Empires i inne rzeczy, nie, to nie ma znaczenia żadnego. Po prostu wrzucam sobie, ponieważ w Taernie na razie no jest dla mnie pewien jakiś okres wyczekiwania i teraz nawet nie miałoby sensu, jakbym coś wrzucał. Tak naprawdę wiadomo, że chodzi o Taern trzy D. Na starych serwerach przecież nie będę tam cisnął od zera. Ewentualnie tylko, żeby jakieś może wymiany międzyświatowe zrobić, jak będzie nowy świat. I, i tyle. I, i tyle właściwie w tym temacie. Natomiast y, możecie spodziewać się, że w przyszłości będzie dużo akcji w Taernie i, i dużo, spora beka, także możecie, mogę wam to obiecać. Dlatego taka prośba, rozreklamujcie ten filmik, już nie będę powtarzał sto razy tego samego. I pozdrawiam was serdecznie. Prędzej czy później <laughs> będą te filmiki z Taernu, ja to wam obiecuję, ponieważ jest to gra naprawdę bardzo fajna. Mam nadzieję, że administracja, toksyczna administracja do końca jej nie popsuje i że wejście Taernu trzy D coś fajnego wniesie w community i że, i że jakoś to fajnie się rozwinie, ponieważ w ostatnich latach niestety graczy ubywało, właściwie nowych graczy niewielu przybywało, jeśli już to odchodzili. Po prostu stara, starsi gracze trzymają się tej gry z powodu sentymentu, czasem z powodu znajomych i innych powodów. Lub niektórzy z powodu YouTube'a. <laughs> No. Także taka sytuacja. No i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Nie zapominajcie o Selfirze. Ja działam cały czas, działam, żeby nie było. Niestety z powodu bardzo toksycznej administracji nie mogę, nie mogę otwarcie streamować, otwarcie grać. I to jest dla mnie bardzo dużym utrudnieniem i dlatego zwracam się z tą prośbą do Was, żebyście pomogli rozreklamować ten filmik, szczególnie ten filmik, o ten filmik mi chodzi, żeby po prostu bardzo fajny serwer z fajnymi ustawieniami był zrobiony. To nie oznacza, że jeżeli nie będzie zrobiony czy coś, nie będę grał, to wtedy na normalnym serwerze będę też grał. Zresztą może na obu będę grał, nie wiem, zobaczymy. Tak czy inaczej, zrobiłem filmik, jak go odbierzecie, jak zareagujecie, to od Was zależy. Natomiast bardzo, bardzo przydałoby mi się tutaj podbicie tych wyświetleń w tym filmiku, żeby to doszło do, dotarło do jak największej ilości graczy. No i tyle. Pozdrawiam serdecznie. Selfir.